Marka odzieżowa M and S przeprasza po tym, jak czternastoletnia dziewczyna wpadła w panikę, gdy stuosiemdziesięcioośmiocentymetrowy transpracownik zaoferował pomoc w dziale bielizny. Matka zareagowała, internet eksplodował. Nie pierwszy raz. Kilka miesięcy temu transpłciowy zawodnik sięgnął po złoto w kobiecym boksie. A przecież jeszcze niedawno mówienie o biologii nazywano mową nienawiści. Teraz badania wracają do oczywistości. Chromosomy nie znają ideologii, są poza retoryką. Ale czy to naprawdę nowy fenomen? Istnieją przekazy, mity o bogini Ishtar, symbolu androgeniczności. Wspominają o rytuałach inwersji, o kapłanach, którzy przekraczali granice płci w ceremonialnych przebraniach. Ale nie wiemy, ile z tego to historia, a ile interpretacja. Dziś to samo, tylko w nowym opakowaniu. Lady Gaga, Taylor Swift, Katy Perry, Kim Kardashian, Miley Cyrus, Megan Fox, RuPaul. Bohaterowie kultury, ikony popkultury, wzorce wielu młodych dziewczyn, które dziś wchodzą w dorosłość. Czy to tylko sztuka, a może programowanie wrażliwości? Strategia inwersji, czyli powtarzaj tak długo, aż inwersja stanie się normą. Pytanie tylko, co się stało, że przez chwilę przestaliśmy to zauważać?
Są dwie płcie. Tak, są i zawsze były. Dwie płcie.
Czy można tak głęboko uwierzyć w hasło, że przestaje się widzieć rzeczywistość? Czy można tak mocno pragnąć równości, że rozpuści się różnice? M and S przeprasza, ale może to nie firma powinna nas niepokoić? Może pytanie brzmi inaczej. Kto pisze zasady tej gry i czy nadal mamy odwagę powiedzieć tu nie? Weź to ze spokojem, zatrzymaj się i obserwuj. Po więcej.